Marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik został honorowym obywatelem miasta i gminy Gąbin. Tak na wniosek strażaków ochotników z OSP zdecydowali radni.
To wszystko się zaczęło tak naprawdę, jeżeli chodzi o to dorosłe, poważne, zawodowe i społeczne i polityczne życie. W związku z tym to, że ta wspólnota mnie wyróżniła dzisiaj i doceniła, i to jest pierwszy tytuł w tym mieście i gminie, to jest dla mnie niezwykle ważne, wzruszające. Cóż, będę dalej dobrze służył i tej wspólnocie, całemu Mazowszu i naszej ukochanej ojczyźnie.
Nadanie tego tytułu to wynik aprobaty mieszkańców, w tym wspólnot samorządowych od sołeckich po gminne, zaznaczył burmistrz miasta.
Wyraz docenienia pracy wcześniej jako mieszkańca, jako lekarza. Też przecież praca społeczna była w zakresie radnego tej gminy, radnego miasta, pracy w zarządzie i potem kolejne te etapy, które były zawsze, to pamięć o tym miejscu naszym, naszym małym miasteczku Gąbinie, ukochanym przez nas, ale jak widać i przez marszałka, jest bardzo ważna.
Wraz z tytułem władze gminy w ręce marszałka przekazały symboliczny klucz. W Płocku gościł Adam Bodnar, minister sprawiedliwości. W Towarzystwie Naukowym Płockim spotkał się z płocczanami. Głównym tematem spotkania było przywracanie standardów europejskich w polskim wymiarze sprawiedliwości. Jak zapewniał prokurator generalny, odbudowanie Polski po 8 latach niszczenia wymaga czasu. Koalicja bardzo konsekwentnie podąża drogą odzyskiwania praworządności i naprawiania Polski, mówił Bodnar. Jak podkreślał, ważne jest, aby ludzie mieli zaufanie do instytucji orzeczniczych, które powinny działać zgodnie ze standardami konstytucyjnymi i europejskimi. Bodnar do Płocka przyjechał na zaproszenie wicemarszałka Sejmu Piotra Zgorzelskiego. Mieszkalnictwo socjalne było tematem konferencji, jaką zorganizowała Płocka Lewica. Jej gościem był wiceminister rozwoju i technologii Tomasz Lewandowski. Podczas spotkania współprzewodniczący Nowej Lewicy w Płocku podkreślał, jak ważne jest, aby młodzi ludzie nie opuszczali miasta.
My potrzebujemy mieszkańców tutaj, na miejscu, płacących podatki, uczących się i pracujących w Płocku. Dlatego tak bardzo nam zależy, żeby stworzyć dla nich optymalne warunki mieszkania. Żeby mieszkanie w Płocku było z naturalnych względów Dużo bardziej opłacalne niż mieszkanie w drogiej Warszawie.
Rozwiązaniem może być Fundusz Budownictwa Społecznego. Takiego zdania był zaproszony przez Płocką Lewicę wiceminister rozwoju i technologii.
Chcielibyśmy, żeby ten fundusz powstawał z dopłat budżetu państwa, dopłat, które byłyby lustrzanym odbiciem wszystkich tych wydatków, które państwo do tej pory, co niezwykle istotne, ponosiło, ale także w przyszłości, które będą ponoszone na różnego rodzaju formy wspierania Polaków w zakupie nieruchomości.
Wiceminister dodał, że budżet na mieszkalnictwo na rok 2025 jest rekordowy, a wynosi 4,7 miliarda złotych. Sejmik Województwa Mazowieckiego uchwalił budżet na rok 2025. Duża jego część zostanie wydatkowana na inwestycje w subregionie płockim.
Jest to budżet bardzo ambitny. Po stronie wydatkowej w kwocie około 8 miliardów, powyżej 8 miliardów złotych. Jeśli chodzi o wydatki inwestycyjne, to one przekraczają 35%. Budżet jest prorozwojowy i wierzę głęboko, że przyczyni się do dalszego rozwoju województwa.
Pieniądze z budżetu przeznaczone zostaną m.in. na rozbudowę i remonty dróg wojewódzkich, a także na rozwój kultury, programy wsparcia dla gmin i powiatów czy projekty realizowane w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Płocku. Nominacje, nagrody, a przy tym cel charytatywny, jakim jest wsparcie dla WOŚP. Tak można streścić czwarty bal przedsiębiorców w Słupnie zorganizowany przez władze gmin.
Zaczął się karnawał, jest bal przedsiębiorców, jest czas na podsumowania, czas na docenienie przede wszystkim pracy wielu z tych ludzi. Mam nadzieję, że będzie to tylko się ta impreza rozrastała, żeby coraz więcej osób chciało w tym balu uczestniczyć.
Od wielu lat Budmat Auto jest sponsorem nagród na balu przedsiębiorców. Tym razem zwycięzcy otrzymali vouchery na weekend z Peugeotem E3008.
Jesteśmy bardzo wszyscy pozytywnie nastawieni, jeśli chodzi o rozwój i stawianie nowych kroków. Stąd też promocja samochodów elektrycznych i pokazania tej elektryczności, która zbliża się do nas wielkimi krokami i jest coraz bliżej, żeby przedsiębiorcy też mieli możliwość wypróbowania tego namacalnie i żeby mogli też zacząć korzystać z nowych technologii.
W tym roku nagrody otrzymali usługi pożarnicze Tomasz Łydkowski, firma Prokural, Międzynarodowy Transport Drogowy z Nowego Gulczewa oraz firma Sanimax. Ambasadorem gminy Słupno został Grzegorz Gomułka.